Dzień dobry, nazywam się Michał Kujawski, to jest druga część Ławy Prasowej w telewizji wPunkt. Moimi Państwa gośćmi są Piotr Kusznieruk z Trybuny oraz Oliver Pochwat, Świat Rolnika Info. W tej części programu porozmawiamy o polskiej aktywności dyplomatycznej.
Witam.
Zacznijmy od polskiej aktywności dyplomatycznej w kontekście, w kontekście kryzysu na wschodzie Europy. Czy w pewnym sensie Putin nie, nie dał Polsce prezentu? Został zreaktywowany Trójkąt Weimarski. Mamy dużo lepsze stosunki ze Stanami Zjednoczonymi niż mieliśmy jeszcze kilka miesięcy temu. Zacznijmy tym razem od redaktora Olivera Pochwata.
Znaczy, no tutaj muszę powiedzieć, że rzeczywiście w przypadku kryzysu na, na Ukrainie, tego, groźby konfliktu otwartego, otwartego na Ukrainie, polska dyplomacja zaczęła, zaczęła pracować. Czy Putin dał nam prezent? No, to jest dosyć takie, powiem, stwierdzenie bardzo odważne, bo Putin nie lubi dawać prezentów i przy-, przypominam, że jeżeli Putin nawet coś daje, co możemy odebrać jako prezent, to on ma w tym ukryty, ukryty plan. Jeżeli chodzi o, o polską dyplomację i zabiegi dyplomatyczne, które robi Polska, to tutaj rzeczywiście warto powiedzieć, że myślę, że dobrym zabiegiem jest chociażby zacieśnienie współpracy z chociażby z Wielką Brytanią. Przecież pamiętamy zdję-, wspólne zdjęcie Mateusza Morawieckiego oraz premiera, e, premiera Wielkiej Brytanii.
Tak.
E, Jeżeli chodzi o Amerykę, jeżeli chodzi o zacieśnienie współpracy z Ameryką, tak, tutaj też można dostrzec pe-, pewne, pewne optymistyczne kroki, no bo jeżeli spojrzymy w, przyszło-, w przeszłość, to rzeczywiście po wyborze Johna Bidena na prezydenta te stosunki uległy pogorszeniu. No, tu mamy zapowiedź wzmoc-, wzmocnienia amerykańskiego kontyngentu, e, chociażby wojskowego, jak również sprzedaż, dzisiaj chyba o tym przeczytałem informację, dwustu pięćdziesięciu czołgów Abrams, więc dla Polski to są, to są dobre wiadomości. Tylko pojawia się bardzo proste pytanie, co dalej i jak długo ten stan będzie utrzymany?
No to już zależy od polskiej dyplomacji, czy jeśli kryzys minie, to faktycznie w dalszym ciągu będziemy utrzymać dobre relacje, czy po prostu one również odejdą za, za kuluary, za, za kotary tak naprawdę. Panie redaktorze, jeszcze samo pytanie mam do, do, do Piotra Kusznieruka.
To znaczy ja, ja powiem tak, mamy dobrą pozycję wyjściową, mamy dobre okoliczności wyjściowe do odbudowania swojej pozycji, tylko bardzo słabą pozycję wyjściową. Otóż mamy armię w bardzo słabym stanie, długotrwale niemodernizowaną. Występuje duża różnica między przyjeżdżającymi kontyngentami NATO a wyposażeniem polskiej armii, która w dużej części jest jeszcze wyposażona w sprzęt poradziecki.
W związku z tym nie możemy występować w tych negocjacjach jako istotny partner militarny. Możemy w tych negocjacjach występować jako droga przejazdu jednostek natowskich i droga i miejsce rozmieszczenia jednostek natowskich, natomiast nie możemy udostępnić wyraźnej pomocy Ukrainie. Ukrainie. A po to, żeby te kontakty zbudować polsko-ukraińskie w perspektywie długoterminowej, no to zgodnie ze znaczącym powiedzeniem przyjaciół poznaje się w biedzie, tej, te, a Ukraina jest ewidentnie w biedzie, no to my powinniśmy wspomagać Ukrainę nie tylko logistycznie, ale również militarnie.
Militarnie wspomogliśmy ostatnio i to w całkiem, całkiem pokaźny sposób.
No ale to jako najbliższego partnera, który tak naprawdę jest też związany losem Ukrainy, bo jeżeli Ukraina stanie się, w, wyląduje w, w, we w strefie wpływów rosyjskich, no to będziemy w perspektywie piętnastu lat mieli drugą Białoruś. To jest pomoc jak gdyby zbyt mała i zbyt mało widoczna, więc tutaj niestety jest poważny problem. Chociaż faktycznie obecne rządy, jeśli chodzi o politykę międzynarodową, dostały dar od losu. Próbują to wykorzystać aktywnie, natomiast nie wiem, czy te czynności mają charakter merytoryczny. Widać ministra Raua, który próbuje odegrać tam pierwsze skrzypce. Widać moim zdaniem bardzo fajny sojusz brytyjsko-polsko-ukraiński, bo w tym sojuszu jest jakiś tam sens. Jeżeli by, byłby jeszcze wsparty o jeszcze ze, ze dwa państwa, które są istotne na arenie międzynarodowej, to by było to istotna podgrupa w całej, w całym NATO dotyczącym wschodniej granicy. Ale to jest wszystko rozgrywane tak mało, mało profesjonalnie, to widać. To znaczy widać słabą pozycję międzynarodową prezydenta Dudy i brak możliwości obracania się w świetle, w świecie politycznym i w świecie kry...
Ostatnio odbył rozmowę o Ukrainie zarówno z Erdoganem, jak i uczestniczył w rozmowach inicjowanych przez Joe Bidena.
Ja rozumiem, no ale uczestnictwo w rozmowach to nie jest prowadzenie rozmów, tylko po prostu został doproszony do, do jak gdyby większej grupy, natomiast no, no,
Do Polski przyjeżdża Lloyd Austin, sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych.
no bo musi nadzorować swoje jednostki.
I też będzie właśnie spotkanie z Dudą.
Ameryka inwestuje duże, Amerykanie inwestują, że tak powiem, duże pieniądze w przerzut tysięcy żołnierzy i, i, i sprzętu i to jest tak naprawdę nie jest wynik tego, że on przyjeżdża, bo chce, tylko jest wynik tego, że on przyjeżdża, bo generalnie ma taki obowiązek.
Mhm.
Minister obrony musi nadzorować przerzuty dużych ilości sprzętu na, na terenie poza U S A.
A czy też efektem ubocznym tej polityki eskalacji Putina prowadzonej względem Ukrainy nie jest zjednoczenie NATO, no może i w ogóle całego Zachodu, no może poza e, wzbudzającą kontrowersję postawą Niemiec?
Jest.
Jest ewidentnie widać w tym całym konflikcie, że jest to zjednoczenie, że są państwa, które stanowią klucz i w tym wszystkim niestety Niemcy wychodzą na państwo, które nie sprostało oczekiwaniom. Po prostu jest w cudzysłowie skorumpowane przez dostawy surowców i bardziej z Rosji niż, niż postawą proeuropejską. I to, to jest kompletnie sytuacja zaskakująca i stawia Niemcy w nowym świetle, ale myślę, że po kryzysie ukraińskim Europa też będzie miała inne podejście do, do Niemiec jako lidera Unii Europejskiej. Oni, oni po prostu zaczynają tracić rolę lidera i ten lider zaczyna być mało widoczny, czyli zaczyna być Francja, istotną rolę zaczynają odgrywać Włochy. No szkoda, że Wielka Brytania wyszła.
Panie redaktorze, czy zgadza się pan z, ze stwierdzeniem, że Niemcy nie do końca sprostały e, sytuacji?
Znaczy ja powiem tak, no Niemcy się kierowały interesem, no przyjaźń pomiędzy <clears throat> Niemcami a Federacją Rosyjską, no to, to nie jest żadna nowość, no to chociażby widać w kontekście Nord Stream dwa, to też chociażby widać w tym.
Tak, i Gerharda Schrödera, który jest lobbystą rosyjskim w tym momencie de facto.
To dokładnie tak, no i znalazł, znalazł bardzo dobrą pracę u, u Putina, tak to nazwijmy, roboczo. No tutaj warto przypomnieć właśnie, jak się chociażby zachowywały Niemcy w przypadku właśnie tego konfliktu na, na Ukrainie, że no, zatrzymywały samoloty, nie pozwalały na przelot, a finalnie tam wysłały tysiąc, tysiąc hełmów i uzna, uznały, no jest fajnie, tak? Dosta-, dostaliście z pomocy. Wszystko jest robione dlatego, żeby nie urazić, nie urazić największego przyjaciela Niemiec, czyli Federacji, Federacji Rosyjskiej. Tylko Niemcy zapominają o tym, że taka gra, ten cynizm polityczny może im się odbić czkawką. I podejrzewam, że to będzie właśnie widoczne w, w, w tym, co powiedział mój przedmówca, że państwa Unii Europejskiej widzą, co, co robią Niemcy i można też powiedzieć, że po części za kryzys polityczny w Unii Europejskiej, czy za kryzys nawet pośrednio na Ukrainie odpowiadają same Niemcy. Więc wydaje mi się, że właśnie w tym momencie dla krajów takich jak Włochy czy Francja i nawet powiem, że w niewielkim stopniu Polska, jest szansa, żeby jakoś wpływać na Unię Europejską i zdobywać coraz więcej właśnie wpływów w Unii Europejskiej. No wiadomo, że w przypadku Francji, która ma dobrą gospodarkę w porównaniu do Polski, nie będzie to aż tak realne, ale rzeczywiście Polska w tym momencie też coś może ugrać i Polska też może powoli zacząć te karty rozdawać albo chociaż nawet je tasować.
Dziękuję bardzo. I jeszcze mam pytanie do naszego gościa w studiu. Czy gdyby doszło do potencjalnej inwazji pełnoskalowej w, w Ukrainie, rosyjskiej inwazji oczywiście, jakie to może mieć konsekwencje dla Polski? Forbes powołuje się na, na jeden z raportów, w którym który twierdzi, że Ukrainę może opuścić od trzech do pięciu milionów ludzi, którzy oczywiście będą e, albo jechać, czy będą jechać oczywiście na zachód, w tym przez Polskę, część pewnie w Polsce zostanie. E, Polska jest w stanie przyjąć około miliona ludzi według polskich raportów.
No to będzie duży kryzys migracyjny, z tym, że Ukraińcy, jeżeli zdecydują się opuścić Ukrainę, to raczej ich docelowym kierunkiem będą Niemcy bądź Francja. Chociaż część Ukraińców...
Jak widzimy, wcale tak dużo nie pojechało do Niemiec i do Francji. Bardzo dużo Ukraińców, którzy są w Polsce, były przewidywania, że też opuszczą Polskę na rzecz krajów zachodnich, ale zostali w Polsce.
No tak, ale, ale no przyjęcie trzech milionów osób jest u nas racjonalnie niemożli- racjonalnie niemożliwe.
W krótkim czasie jest niemożliwe.
Nie wiem, co się będzie musiało dziać, że tak powiem, na granicach, w jakichś obozach czy w ośrodkach, które są przygotowane, bo my po prostu takiej sytuacji nie, nie damy rady udźwignąć. Będzie to po prostu wyglądało źle. Kilkanaście tysięcy, kilkadziesiąt tysięcy, myślę, że przez, przy obecnej logistyce jest, że tak powiem, do racjonalnego ogarnięcia. Natomiast te ilości są, są jak gdyby ilościami przerażającymi, więc myślę, że dobrze by było dla nas, żeby tego konfliktu nie było.
Jeszcze to samo pytanie mam do redaktora Olivera Pochwata. Czy grozi nam potężny kryzys migracyjny w razie wybuchu wojny?
To w tym momencie należy powiedzieć wprost, że jeżeli rzeczywiście by doszło już do otwartego konfliktu na masową skalę pomiędzy Federacją Rosyjską a Ukrainą, to rzeczywiście Polsce grozi kryzys humanitarny. Jeżeli nawet weźmiemy właśnie pod uwagę te szacunkowe liczby, bo to są cały czas liczby szacunkowe, trzy pięć milionów, to wydaje mi się, że Polska nie, powoła-, nie, nie dała, nie, znaczy miałaby stosunkowo ogromny problem, co, co zrobić z mm, uchodźcami z Ukrainy.
Tak.
Dlaczego? To jest bardzo, bardzo, bardzo proste. Po pierwsze, nie mamy, nie mamy warunków. Po drugie, to jest, to byłaby nagła, ogromna liczba ludzi, która by stała na granicy. I teraz pojawia się zasadnicze, zasadnicze pytanie, czy rzeczywiście Ukraińcy, którzy uciekają przed konfliktem, zdecydowaliby się zostać w Polsce? Wydaje mi się, że, że tylko niewielka część. Natomiast większa część by ruszyła jednak na zachód. No to wynika chociażby z kilku, kilku kwestii. No przypomnijmy, że w Polsce są Ukraińcy, którzy chociażby w Polsce pracują. No ale w porównaniu...
Tylko że oni przyjeżdżają już do pracy, gdzie mają gotową, przyjeżdżają na gotowe de facto, mówiąc kolokwialnie.
Tak, tak, tak. Do, dokładnie.
Tak.
A teraz nagle wyobraźmy sobie, że mamy trzy miliony albo pięć milionów Ukraińców więcej w Polsce. No jednak rynek pracy to nie jest studnia bez dna, więc nie, polska gospodarka nie byłaby w stanie zatrudnić wszystkich Ukraińców, tak?
Tak.
Z drugiej strony
Polskie samorządy zgłaszają gotowość do przyjęcia określonych liczb uchodźców. Elbląg zgłosił dwieście sześćdziesiąt albo osiemdziesiąt, Olsztyn pewną liczbę, której teraz nie przytoczę, niestety, przepraszam. E, chyba że po prostu będzie, przyjmiemy taki scenariusz, że będziemy tworzyć duże obozy dla uchodźców.
Możemy przyjąć taki scenariusz, możemy przyjąć taki scenariusz, ale to nadal nie rozwiązuje problemu.
Albo masy małej.
To nie jest rozwiązanie problemu. To jest paradoksalnie pogłębienie problemu. No bo mamy obóz dla uchodźców, który jednak, nie oszukujmy się, musi być jakoś kontrolowany, w którym muszą być jakieś warunki, tak? Więc no w tym momencie mo- może dojść do takiej skrajnej nawet sytuacji, że mamy obozy dla uchodźców wojennych, w których regularnie będzie dochodziło do buntów, tak?
Tak. Dobrze, więc w takim razie jedynym chyba optymistycznym scenariuszem zarówno dla Ukrainy, jak i Polski, jak i reszty Europy jest deeskalacja konfliktu i pozostanie przy nadziei, że Putin postanowi jednak nie dokonywać inwazji. Dziękuję bardzo. Moimi Państwa gośćmi byli Piotr Kusznieruk z Trybuny, dziękuję, oraz Oliver Pochwat, Świat Rolnika.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.
I to była Ława Prasowa w telewizji wPunkt. A ja się nazywam Michał Kujawski. Dziękuję bardzo.